Jeżeli patrzymy na dynamikę zmian otoczenia, a wiemy, jak jest ogromna i to nie tylko na pandemię, na globalizację, na to, co się dzieje w otoczeniu i w ogóle na całym świecie, prawda, to na pewno każdy model, jaki istnieje, w tym także model dialogu społecznego, on powinien być co jakiś czas uaktualniany, prawda? I ja tu tylko powtórzę swoją tezę poprzednią. Według mnie ten model, który obecna RDS reprezentuje, to jest modelem z ubiegłego wieku, w związku z tym nie odpowiada całkowicie potrzebom dzisiejszym. Ale jest jeszcze jeden bardzo istotny aspekt, a mianowicie absolutna zaszła rewolucja w narzędziach, którymi możemy operować. Prawda? Ja mam na myśli tutaj zarówno media społecznościowe, jak i różnego rodzaju platformy. Przecież dzisiaj, jeżeli władza potrafi nadać każdemu obywatelowi szybko PESEL i to jest podstawowy dokument, i już nie mówiąc o różnych identyfikatorach, prawda, to spokojnie mogłaby stworzyć platformę nowoczesnego dialogu społecznego do pewnych rozwiązań. Ja tylko przytoczę, też chciałbym być dobrze rozumiany, nie proponuję, żeby to od razu robić w Polsce, ale przytoczę dwa ciekawe przykłady z zagranicy, według mnie ciekawe. Jeden to doświadczenia z Brexitu Wielkiej Brytanii i te różne podejrzenia o manipulację, o autentyczność i tak dalej, i tak dalej, prawda? Społeczeństwo zostało zaskoczone, według mnie brytyjskie, tym referendum, bo nie było przygotowane. I druga to jest kwestia Szwajcarii, gdzie te referenda są na porządku dziennym, prawda? Gdzie prawie rocznie odbywa się kilka referendów. I tak jak mi mówili koledzy z izb szwajcarskich, czyli samorządu gospodarczego, największy walor mają edukacyjny, że obywatele zanim się wypowiedzą, muszą się zapoznać z tematem i muszą podyskutować. I co więcej, nawet, prawda, była taka sprawa w Sądzie Najwyższym, że zarzucono rządowi manipulację faktami przed jednym z referendum. To też była ogromna szkoła dialogu społecznego, prawda? Że dobrze podejmujmy decyzje wspólnie nawet, ale informujmy się rzetelnie i miałem poglądy rzetelnie. Więc nie nawołuję do tego, żeby od razu w Polsce prowadzić referenda. Chcę tylko powiedzieć, że obecna technika informacyjna daje naprawdę ogromne narzędzia, aby maksymalna ilość obywateli mogła być włączona w debaty o kwestiach najbardziej istotnych i to w uczciwe debaty, bo cały czas podkreślam słowo uczciwe debaty i to zarówno na szczeblach lokalnych, jak i w skali ogólnokrajowej.